Cześć kochani, witam się z Wami we vlogu. Dwa razy nie było vloga, tylko Q and A. Także no, dzisiaj już zaczynam nagrywać. W sumie to się już za Wami stęskniłam, tak po prostu wiecie. W komentarzach z wa-, Was miałam, ale tak do Was nie gadałam i tak jakoś jak do Was teraz gadam, to czuję, że jesteście. No i, i w związku z tym jakoś mi Was brakowało, także już nagrywam wreszcie vloga, bo mi już po prostu się tęskniło za Wami. No, yy, słuchajcie, dzisiaj jest tak, yy, jest poniedziałek w ogóle, więc rozpoczynam tego vloga yy, w pracy. Yy, mam teraz czas, bo jest, yy, ja mam okienko, nie mam lekcji, więc yy, siedzę sobie i właśnie tutaj ogarniam różne rzeczy i w dzienniku i tak dalej, wiecie, bo to już koniec roku się zbliża, to już trzeba sobie tam, wiecie, pouzupełniać różne rzeczy. No i co? I, no i jestem w emocjach dość mocnych, ponieważ dowiedziałam się w piątek, późno w sumie, bo w okolicach godziny przed pierwszą, przed trzynastą, że do trzynastej mogę odebrać wynik, który już jest. Mam już wynik z biopsji, nie wiem, jaki on jest, dlatego że go jeszcze nie odebrałam, bo go nie dało się odebrać już w piątek. Dzisiaj wysyłam Michała z upoważnieniem, dzwoniłam, zgodzili się. Michał odbierze mi go z upoważnieniem, no ale wiecie, nie wiem, czy ja się cokolwiek zorientuję po tym wyniku, czy coś wyczytam, czy nie. No już się trochę na tym znam, ale też nie jakoś tak mega, więc nie wiem, czy się uda. Jeżeli się uda coś wyczytać i coś zorientować, no to oczywiście dam Wam znać, natomiast no na pewno muszę się wybrać do lekarza i być może to będzie środa. Znaczy na pewno, na pewno myślę, że jeżeli tylko lekarz będzie, to będzie to środa i się do niego wybiorę, żeby mi po prostu ten wynik tak, wiecie, już po lekarskiemu zinterpretował. Także wiecie co, no jestem w emocjach, trochę nie ukrywam, mm, trochę się boję, mam taki delikatny lęk w środku. No aczkolwiek, no, no dobra, no cóż, no muszę to, muszę to przyjąć na klatkę i trudno się mówi. Ehm, także taka sytuacja. Co poza tym, słuchajcie, to weekend mi zleciał w sumie, bo w sobotę śpiewaliśmy na komunii u dzieciaków. Było to bardzo takie, no cieszę się, że się zdecydowałam na to, żeby tam śpiewać, bo śpiewaliśmy, słuchajcie, dla dzieci e, niepełnosprawnych, e, które miały komunię. Te dzieci były też adoptowane w większości przez rodziców, e, przez e, swoich opiekunów. No takie, wiecie, takie w sumie taka sytuacja smutna i, i fajnie, że, że w ogóle, no wiecie, no fajnie, że tak, prawda, że to ci rodzice tam się, ci opiekunowie, rodzice się starają tam tym dzieciom zapewnić, wiecie, jak najbardziej, e, jak najbardziej takie fajne warunki, No więc tak. I potem byliśmy zaproszeni na mm, komunię właśnie jednej z, dwóch z dziewczynek, jednej pani, która, która adoptowała dwie dziewczynki. Byliśmy zaproszeni tam, tam sobie po prostu spędziliśmy czas, bardzo fajnie, bo to było tak w ogrodzie, takim wiecie, na, na traweczce, był, był grill jakiś tam, no wiadomo, tort komunijny, jakieś jedzonko, także fajnie. No, więc tak miło i sympatycznie, a potem wczoraj byłam u rodziców, ale to po co byłam u rodziców, powiem, pokażę Wam później, bo miałam w tym cel, że tam byłam i pokażę Wam oczywiście później w filmie. Teraz nie mogę, bo jestem w pracy. No, nie mam tego ze sobą. <laughs> No, także czekajcie, czekajcie cierpliwie, pokażę Wam, po co byłam u rodziców. No. E, więc to tak, co jeszcze? No jakoś dużo w tym tygodniu się dzieje. Tydzień mnie czeka taki e, trudny w sumie bardzo, bo mm, pierwsze trzy dni są takie bardzo szkolno i jakieś inne obowiązkowe. Bo tak, dzisiaj, y, dzisiaj jeszcze po szkole y, później mam terapię i ja na nią już jadę, nie mam online tym razem, tylko jadę. Jutro mam taką, taką sytuację, słuchajcie, że jestem w pracy, po pracy mam fryzjera, potem rehabilitację, jeszcze w międzyczasie też mam konferencję w pracy online, także dużo bardzo. W środę też praca, być może lekarz rano, potem praca, potem znowu konferencja, a od czwartku zaczynam, słuchajcie, do niedzieli zajęcia w szkole psychoterapii, także cały tydzień mnie czeka taki naprawdę trudny. Muszę sobie, wiecie co, jakoś um, postarać się zrobić dla siebie coś fajnego, tak żeby, wiecie, się też tak mega nie zmęczyć swojego organizmu i żeby jakoś dać radę. Także no, tak się dzieje, dzieje. Co jeszcze yy, mogę Wam tutaj powiedzieć? Jeszcze to, że jestem teraz już yy, bardzo tak intensywnie w kontakcie z moją tą dietetyczką holistyczną, o której Wam gdzieś tam wspominałam, bo już się odezwała, zrobiła dla mnie pewne zalecenia takie wstępne. Yy, już mam yy, badania do wykonania różne, wszelakie. Także dużo się dzieje w tej kwestii, no ale to też gdzieś tam mówię, to będzie taki odcinek o tym, tylko jeszcze, jeszcze go nie, nie, nie nagrałam, dlatego właśnie, że trochę czekam, jak mi się to wszystko ogarnie, żeby też Wam już tak, tak jakby to w pełni mm, wszystko mm, powiedzieć. W każdym razie jestem na etapie tego, że wdrażam nowe nawyki żywieniowe różne i no i co, no jakoś powoli, powoli. Na razie trochę mam mętlik w głowie, jestem trochę taka z jednej strony tym podniecona, bo coś nowego, bo coś się dzieje, bo wiecie, bo muszę sobie ogarnąć pewne rzeczy, a z drugiej strony trochę jestem tym przerażona, no bo jednak człowiek ileś lat ma nawyków różnych i teraz się muszę gdzieś tam pewnych rzeczy mm, nauczyć. No ale to Powoli, powoli. Chyba nie mogę się spinać, tylko raczej gdzieś tam sobie powolutku to ogarniać. Yy, dziękuję Wam też za to, że jesteście ze mną cały czas, że jesteście, że byliście w tym Q and A, że Wam się podobało jedno i drugie. Dużo dostałam bardzo od Was miłych słów, że, mi, że się Wam dobrze mnie słucha, że dziękujecie mi za ten odcinek, zwłaszcza ten, ten o niewidzeniu, bo to jest dla Was ważne, że to Wam dużo dało. No cieszę się naprawdę, to jest, ogromnie się cieszę, serce mi się raduje po prostu, jak coś takiego czytam, także bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście. Dziękuję za, za to, że przychodzą nowe osoby, witam Was serdecznie, bo widzę, że tam dochodzą jakieś subskrypcje, a tam czasem odchodzą, czasem dochodzą, ale coś tam się dzieje, jakiś ruch jest, więc witam serdecznie, cieplutko, pozdrawiam i cieszę się, że jesteście ze mną. Mam taki plan, żeby jak zaczną się wakacje, być z Wami, no może codziennie. Ale dajcie znać, czy by Wam to pasowało, dajcie znać, czy byście chcieli, czy to by było dla Was fajne, czy nie. Dajcie znać. Przyszłam Wam, kochani, pokazać paczuszkę. E, paczuszkę, którą sobie zamówiłam z Hebe. E, słuchajcie, Hebe miało urodziny. Nie wiem, czy jeszcze jest, są te promocje, ale po prostu było tak naprawdę fajnie tanio. Zacznę od takiej najfajniejszej rzeczy, w sumie, która się naprawdę mega opłacała. Mianowicie Resibo, słuchajcie, Beauty Box Fresh Day to jest taki zestaw. Ehm, tak zapakowany po prostu w pudełeczko. I słuchajcie, mm, o, widzę, że muszę to odkleić. Zestaw jest, słuchajcie, bardzo opłacalny, ponieważ normalnie kosztowałby sto kilka złotych, chyba tam sto dziesięć czy coś takiego, a ja za niego zapłaciłam pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, jakoś tak. No, w każdym razie, słuchajcie, to jest bardzo opłacalne, ponieważ jest to pianka do mycia twarzy. O, jaki ładny, przyjemny zapach. Taki, wiecie co? Bardzo delikatny. Tak jakby trochę cytrusowy, ale taki bardzo delikatny, taki, nie wiem, ale wydaje mi się, że taki w ogóle nie przeszkadzający. Zobaczymy, jak to będę używać, to zobaczymy. I jeszcze jest lekki krem nawilżający. Yy, lekki krem nawilżający. I to jest wszystko, słuchajcie, z Resibo. No Resibo to jest fajna firma, ale oni mają rzeczywiście te produkty, no takie, wiecie, takie z wyższej trochę półki i czasami yy, jak się trafi na promocję, to się naprawdę to opłaca. Proszę bardzo. Kremik jest taki, w takim opakowaniu. I zaraz, o, jaki, jaki tutaj ma, no lekki to jest rzeczywiście, bo jak się, mm, jak się, słuchajcie, wyciska go, to jest taki rzeczywiście leciutki, ale ma taki fajny, ma taką fajną konsystencję. Zobaczymy, jak to będzie na twarzy się sprawdzać. Ale konsystencja jest, wiecie co, taka leciutka, ale też zarazem taka bardzo dobrze się rozsmarowująca. I zapach jest taki No taki cytrusowy. Tak, zapach jest taki cytrusowy. Mhm. No, bardzo przyjemny. Miałam już coś takiego o tym zapachu, takiego podobnego. Może nawet od nich, bo ja już od nich coś miałam. No, ale w każdym razie fajny. Więc ten zestaw się naprawdę opłacało kupić, muszę Wam powiedzieć. Pianeczka, dobra. Teraz tak, co ja jeszcze kupiłam? Kupiłam wianek, yy, płyn do higieny intymnej. Yy, był tańszy też, bo mm, trzysta mililitrów. On chyba, nie wiem co zapach, jakby taki kwiatowy z czymś takim kosmetycznym, takim, takim czymś, nie wiem, coś takiego. Kupiłam także e, Only Bio, e, ujędrniający balsam do ciała, uwaga, podobno ma bardzo ładny cytrusowy zapach, <laughs> ja dzisiaj chyba cytrusowo. Cytrusowo! Kurczę, coś mi tam ten krem przypomina, ten zapach, czekajcie, zobaczymy ten balsam, podobno fajny. O ja cię, ale mi się dużo wycisnęło. O! Cytrusowy. Hmm, czy jakiś taki bardzo cytrusowy? Troszkę jest, ale przebija się tam coś innego. No nie, cytrynowy. Najbardziej. Tak, przebija się z tego cytrynka, ale wiecie co, fajne, fajną też ma konsystencję. Dam Wam znać oczywiście, jak będę tak się, wiecie, smarować po, po myciu, ale tak jak teraz sobie tutaj rozsmarowuję, no to fajnie, fajnie. Na razie się nie wchłania jeszcze tak bardzo, tylko tak zostaje taka fajna warstwa otulająca, ale nie jest to masło, absolutnie, wiecie, nie ma tego, nie ma to konsystencji masła. No ale przyjemny. Takie rzeczywiście mm, jest yy, lekki, o, już się wchłania, już się wchłonął, super, już się wchłonął i zostawił taką fajną konsystencję yy, na skórze, taką, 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 taki filtr fajny, no fajne. I jest y, przyjemny, bo jest y, lekki ten zapach, nie jest jakiś przytłaczający, jest leciutki. Tak, dokładnie. I jeszcze ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to jest oczywiście tonik Esencja z y, Uzdrowisko, e, Uzdrowisko, e, Uzdrowisko, to jest nektar, Uzdrowisko Narcyz, o, z tej serii. Oni mają, słuchajcie, wszystkie te zapachy bardzo podobne do siebie, nie wiem, ja nie widzę różnicy, mają tak jakby taki wspólny jeden swój zapach po prostu i, i ja Wam te toniki absolutnie polecam. Są rewelacyjne, to jest tonik Esencja, one mają taką, taką konsystencję, taką, wiecie, takiego żelu już, ale naprawdę rewelacja. Po prostu jeżeli tego jeszcze nie mieliście, to koniecznie sobie spróbujcie. Oczywiście dostałam jakąś próbkę, no ale któż to wie, co to jest? No ja nie wiem na pewno jeszcze teraz. Jedną próbeczkę mi dali. Nie, dwie próbeczki mi dali. Jeszcze jedną, proszę bardzo.
Jakaś próbeczka. I teraz jeszcze, słuchajcie, zamówiłam sobie również szklany pilnik do paznokci. Fajnie, bo ma nie dość, że takie opakowanie, patrzcie, widzicie? Tutaj orzyt na ten taki strunowy ten. To jeszcze ma takie coś, nie? Taki, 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 że można ten sam, sam ten peeling w to włożyć. Taki pokrowiec fajny. No i peeling jest taki, jest to y, z firmy Hebe Professional. No, fajny, fajny. Powiem Wam, że podoba mi się. Fajny jest. No zobaczymy. Pierwszy raz mam taki, taki pilniczek. Zwykle miałam drewniany, ale wiem, że te, te są lepsze do paznokci. Więc tak słyszałam, że są lepsze, więc sobie zamówiłam i zobaczymy. No i fajnie, że można sobie go schować elegancko. Proszę bardzo. I jest. No. Dobrze, moi drodzy, to to wszystkie moje zakupy. Chciałam Wam pokazać, co kupiłam, co zamówiłam. Nie wiem, czy jeszcze jest ta promocja urodzinowa, ale jeżeli jeszcze, ale jeżeli nie, nie wiadomo, to lepiej sobie idźcie i sprawdźcie, jeżeli coś chcecie kupić, bo czasami warto sprawdzać, no bo akurat może coś będzie w promocji takiego, co Was interesuje i będziecie sobie mogli zamówić, czy na teraz, czy nawet na za chwilę. Także no. Dobra, no to, to tyle chciałam na razie. Kochani moi, przychodzę Wam oznajmić, że podobno był Michał odebrać mój wynik i podobno jest dobry. To znaczy wyszło, że nic tam nie ma. Ja co prawda nie rozmawiałam z lekarzem jeszcze, postaram się z nim skontaktować, to znaczy albo do niego pojadę, albo spróbuję się z nim dzwonić, żeby on mi powiedział, tak wiecie, tak mi już wyjaśnił na sto procent, co tam dokładnie, dlaczego oni się tego tak czepiają w takim razie, jeżeli tam nic nie ma. Ale mojemu Michałowi, jak był Michał odebrać wynik, to go tam zawołał i powiedział, przekaż mamie, niech pan przekaże mamie, że wszystko tam jest w porządku, że ze-, zebrane były, wiecie, z kilku miejsc te, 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 te wycinki i że nic tam to, te wycinki nie wykazały. Tak na to wychodzi po prostu z tego badania. Nie czytałam go jeszcze, co prawda, ale tak powiedział, tak powiedział lekarz Michałowi, że nic tam złego nie ma. Przeczytam ten wynik oczywiście na tyle, na ile ja się zorientuję yy, i zobaczę. No i też, tak jak mówię, chyba skontaktuję się też z lekarzem i zobaczymy też, co on powie, ale na razie zaczynam się już powoli cieszyć tym, że chyba tam nic nie ma. No, znaczy na pewno chyba tam nic nie ma. Na pewno chyba. No chyba tam nic nie ma, skoro powiedział Michałowi, że tam nic nie ma. No. <laughs> No więc myślę, że wychodzi na to, że wynik jest dobry. Mm, tylko wiecie, to mi zostawia taką e, w głowie coś takiego, że w takim razie czemu się tak tego czepiają, nie? No to tego się trochę tak, tak się, wiecie, tym stresuje delikatnie, ale może jest jakaś przyczyna, nie? Może po prostu czepiają się, bo i tutaj da się to jakoś wyjaśnić, ale no ja się na tym nie znam, więc nie, nie wyjaśnię. Ale w każdym razie jajku, jajku, jajku! <laughs> Chciałabym, żeby już było wszystko dobrze i żebym już teraz po prostu o tym nie musiała myśleć, żebym chociaż na razie przynajmniej miała, wiecie, problem z głowy i po prostu zamknięty temat chwilowo. Mówię chwilowo, no bo wiecie, nigdy nie wiadomo, ale chciałabym się cieszyć chociaż trochę tym, że jest już wszystko dobrze i że już mam, nie mam tego na głowie i że już po prostu mogę się cieszyć. No, także tak, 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 jest! Super. Yy, no, także to tak. Yy, słuchajcie, w ogóle tak się Wam pokazuję, ale widzicie, odrosty mam już, znaczy myślę, że widzicie, że odrosty to ja już rzeczywiście mam. Yy, no mam trochę tych siwych, zwłaszcza podobno tu. Yy, widzicie, o tutaj na, na skroniach, to rzeczywiście je widać. Także fajnie, że jutro idę do fryzjera, bo naprawdę, uch, no, nie wyglądam dobrze już. Także cieszę się bardzo, że idę do tego fryzjera. No, dobra, słuchajcie, to y, taka sytuacja z wynikiem. Y, my z moim Michałem y, też ogarniamy temat y, urodzin mojego męża, bo mój mąż w tym roku ma takie bardzo okrągłe urodziny i wiecie, jakieś tam prezenty przygotowujemy. No i może dzisiaj wybierzemy się do y, Future u nas y, w Krakowie, bo tam chcielibyśmy kupić coś fajnego, ale nie powiem co, bo mój mąż montuje te filmy, ja nie wiem, czy on tego przypadkiem nie posłucha, więc nie będę mówić na razie, co kupiłam, co zamierzam kupić. No, bo na razie wiem, że y, może tak się zdarzyć, że on ten film zobaczy, no i to nie będzie niespodzianki. Także na razie Wam niestety nie powiem, ale przygotowujemy, przygotowujemy w tajemnicy po prostu prezent. No. Dobra, no to widzimy się potem. Cześć kochani, to już jest kolejny dzień. Dzień zwariowany po prostu, już od rana widzę, że jest zwariowany. Muszę sobie chyba coś wymyślić. Słuchajcie, muszę psa wziąć. Muszę sobie coś wymyślić, żeby on, żebym nie oszalała po prostu dzisiaj, bo naprawdę dzień myślę, że będzie pełen wrażeń. Od samego rana po prostu, wiecie, niby wcześnie wstałam, niby tak, no powinna mieć dużo czasu, ale po prostu nie mogę się wyrobić. Jest godzina ósma, muszę już iść do szkoły, a jeszcze tak kawę sobie robię. Wiecie, musiałam sobie wziąć jedzenie całe, to nie jest wszystko takie proste, jedzenia całkiem sporo, no bo drugie śniadanie, jakieś tam pierwsze śniadanie, bo nie zjem już dzisiaj w pracy, w domu z racji tego, że mm, późno będę i późno będę jeść obiad, więc musiałam sobie to wszystko poprzesuwać. Ludzie, szok normalnie. Także wiecie co, robię teraz wszystko do końca i pędzę do pracy i odezwę się do Was pewnie stamtąd. No ja jestem w pracy, mam teraz jeszcze przerwę chwilę, piję sobie kawkę, wzięłam sobie mój kubeczek i powiem Wam, że on się mi bardzo sprawdza. Także yy, Dukla chyba to jest yy, i naprawdę bardzo yy, fajnej jakości. Także yy, chwila takiego oddechu, bo jest długa przerwa, mi dobrze robi, bo <laughs> dzisiaj naprawdę będę pędzić yy, po prostu cały czas gdzieś. Także no fajnie. Mm, mam teraz taką klasą, cztery lek- aż cztery godziny pod rząd z taką klasą, która kończy w tym roku i jakoś tak ogólnie, no smutno, szkoda w sumie, bo lubię tą klasę, także bardzo szkoda.
No, a potem zaraz będę pędzić, po tej lekcji już mam ostatnią, będę pędzić na, e, do fryzjera wreszcie, bo moje odrosty są dramatyczne. No i kochani, wróciłam już do domu po tych wszystkich moich wojażach. Yy, byłam u fryzjera, no tak jak Wam mówiłam, że idę. Nie mogłam się do Was odezwać, bo już po prostu w takim to wszystko biegu było, że już się nie dało. Potem rehabilitacja, a teraz wreszcie wylądowałam w domu i jem obiad. Godzina jest taka, że już po prostu pff, muszę jeść. No, dzisiaj na obiad mam krupniczek z mięskiem, także pyszna zupka. Kochani, przychodzę do Was z kawusią. E, po obiedzie, po jakimś tam, wiecie, jeszcze takim ogarnianiu się, w sensie trochę tak coś tam sobie pomyślałam, po, no może nawet chwilę odpoczęłam w sumie. Teraz jeszcze też trochę sobie odpocznę, ale w międzyczasie, jak już będę tak odpoczywać, to jeszcze zaczynam dumać nad tym, co zjeść na mm, dzisiejszą kolację, bo ja teraz tak trochę mam trudniej i muszę to wszystko planować, bo na razie, wiecie, zanim się w tym połapię, zanim ogarnę temat, yy, zanim się w to wszystko wdrożę, bo to są dla mnie nowe rzeczy, tak jak Wam powiedziałam, no to kurde, trochę czasu zajdzie. Więc yy, szczerze powiedziawszy, yy, myślę sobie już, co zjeść, albo zrobię sobie, znaczy najprawdopodobniej mam dwie rzeczy, albo sobie zrobię sałatkę z mm, komosy ryżowej, y, pomidorów, cebulki, co tam raczej bardziej szczypiorku. Co tam jeszcze dam? Może ogórek, o właśnie. I chyba dam ciecierzycę, e, bo mam taką ze słoika. E, I to sobie zjem na kolację. Albo zrobię sobie warzywa takie zapiekane w piekarniku, takie jakby a la frytki, tylko warzywne, wiecie, tam bataty pokroję, cukinię w paseczki, marchewkę, może nawet trochę buraka. I to wszystko zapiekę i poleję sobie to takim sosem z jogurtu, takiego naturalnego, ale kokosowego, wegańskiego. Mm. Posypię jakimiś ziołami i może ali. Więc mam takie dwie, dwie propozycje właśnie, albo ta sałatka, albo to, jeszcze nie wiem, co to będzie. Nie mogę podjąć decyzji, jakoś nie mogę się zdecydować. E, no, natomiast y, poza tym, słuchajcie, myślę jeszcze nad tym, żeby zrobić y, wędlinkę, y, czyli upiec po prostu mięsko, y, mięsko, mięsko z indyka, tak wiecie, jako wędlinę, nie? No, więc nad tym się zastanawiam. Znaczy, no, nawet się nie zastanawiam, tylko na pewno to zaraz zrobię. A oprócz tego, zanim chyba jeszcze to zrobię, bo to się będzie długo robić, bo to się... Chociaż w sumie się zastanawiam, czy to zrobić w piekarniku, czy w y, Thermomixie, bo tam można zrobić i też w sumie fajna wychodzi. Ale może to upiekę w piekarniku to mięsko.
No nie wiem, pomyślę. To jeszcze chcę też zrobić pastę jajeczną, żeby mieć na jutro na śniadanko. No, jutro w ogóle wybieram się na badania. Mm, wcześnie rano, o siódmej będę wyjeżdżać. Mam takie specjalistyczne różne badania, taki onk-, onkopakiet, wiecie, pierwiastki, metale ciężkie, jakieś tam jeszcze badania genetyczne, poziom ferytyny i różnych, różnych, różnych cynku i jakichś tam, wiecie, różnych, różnych rzeczy, B, witaminy B dwanaście i tak dalej. No dużo mam takich badań do, do, do zrobienia. Badanie skału, no to to już wysłałam na pasożyty. No, pani po prostu mocno się za mnie wzięła. To jest dietetyk holistyczny, czyli tak jak Wam mówiłam, taki, który zajmuje się po prostu człowiekiem w całości. Więc mam nadzieję, że yy, źle to zabrzmiało, <laughs> zajmuje się człowiekiem w całości. No dobra, zdrowiem człowieka, organizmem, ale tak w całości, nie po kawałku. No i e, więc jutro jadę na te badania, no a potem idę do pracy na dziesiątą e, i mam potem konferencję po pracy, Radę Pedagogiczną i siedzę pewnie, tak jak Wam mówiłam, pewnie do siedemnastej, osiemnastej, także no, takie dni. Taki tydzień trudny. Więc myślę sobie, że vloga y, może nie być y, w weekend, ale zamiast vloga będzie jakiś odcinek. To znaczy myślę, że będzie to mm, denko, bo jakieś mi się rzeczy nazbierały, więc myślę, że pokażę Wam, co zużyłam. Także na pewno coś tam się pojawi. Dobra, słuchajcie, to ja się będę z Wami już żegnać, piję sobie tą kawkę, idę robić te rzeczy. Wymieniam Wam tak, tam, tak, wymieniam Wam, tak sobie wymieniam, co robię, bo myślę sobie, że może Was to też do czegoś zainspirować, więc, yy, więc dlatego tak wymieniam, nie? Pasta jajeczna, przepyszna sprawa, mniam, mniam, mniam. Pasta jajeczna, no właśnie te warzywka w piekarniku jako takie frytki warzywne z jakimś sosikiem. Yy, w ogóle, no naprawdę, jejku, tyle mam teraz pomysłów, że, ale to wszystko jest inspiracja, yy, inspiruje się panią, moją dietetyk. Pani moja dietetyk nazywa się Katarzyna Arkuszyńska, jeśli ktoś chciałby zobaczyć sobie, nie wiem, byłby zainteresowany w jakiś tam sposób, co możecie zobaczyć. E, podaję dużo fajnych przepisów e, na stronie Mitomed, więc możecie sobie też tam zobaczyć. E, no, no i tak. Właściwie tyle chciałam powiedzieć. Więc żegnam się już z Wami. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Jeszcze raz ogromnie się cieszę, że jest wszystko dobrze. Jak chodzi o wyniki, przeczytaliśmy ten wynik, nie wiem, czy już to mówiłam, może się powtarzam. Przeczytaliśmy, więc wszystko jest w porządku. Także na razie, słuchajcie, mogę odetchnąć do kolejnego badania. No to moż-, można właściwie powiedzieć, że na dziś jestem zdrowa.
Także cieszmy się, cieszmy się, cieszcie się ze mną, bądźcie ze mną i, no, i będziemy, że tak powiem, w kontakcie do, w następnym odcinku. E, mówię, chyba nie będzie to vlog, ale przynajmniej na pewno do Was przyjdę. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa!